Cześć, siemano, ja jestem Ghost, jest to kolejny odcinek kariery Arsenalem Londyn. Gdzie jesteśmy w tabeli, spytacie, bo nas nie widać. Huddersfield, zobaczcie, jak Huddersfield wypromowałem, 8. miejsce, 8 punktów, lepszy bilans mają od Arsenalu, który jest na 11. miejscu z dorobkiem 7 punktów, więc Huddersfield na razie jest lepsze, ale my tutaj dbamy teraz o Arsenal. Mamy ważne spotkanie z Evertonem, potem jest na rozkładzie Liverpool, więc Premier League nie oszczędza nas w zupełności doborem spotkań, nie ma słabych drużyn. Stroje dobrze, niech będą takie. Nie, bo się będą zlewać czerwone, od razu jest lepiej. Zawodnicy nie wszyscy są w pełni wypoczęci, więc może jakieś zmiany zastosujemy. Czy mamy kogoś konkretnego na zmianę? Pisaliście, żeby Arnolda tutaj spróbować, że on bardzo dobrze się rozwija, więc damy mu szansę, zobaczymy, co w tym meczu pokaże Kościelny. Możemy tutaj spróbować inny manewr, tylko kogo by tutaj wsadzić? Mamy Chambersa, Holdinga, a zobaczmy, czy Hysaj może grać. Tak z ciekawości tylko, czy Hysaj nie, on jest tylko jako PO, więc za Sokratisa spróbujmy Chambersa. On młody jest, 24 lata, więc wyjdzie w tym spotkaniu. Rabiot zostanie, Kolasinac zostawi. A czemu? Zobaczcie, znów mi tutaj poprzestawiało. Już wiem przez co. Mustafiego mi brakowało. Ogólnie coś ostatnio te składy się przestawiają same i to jest trochę wkurzające. Elneny mi pisał, że chce zagrać, więc damy mu szansę od pierwszych minut. Czy kogoś chcemy tutaj jeszcze dokoptować do składu? No myślę, że na razie nie, bo na zmianę mamy i Torreira, i Welbecka, i Lacazette w razie czego, więc zaczynamy to spotkanie z Evertonem. Teraz Aubameyanga wypuśćmy, tak jest idealna piłka między dwóch obrońców, Aubameyang będzie w polu karnym, Aubameyang i jest gol. Naprawdę bardzo dobrze tu zaczynamy to spotkanie. Pierre-Emerick Aubameyang, numer 14, szósta minuta na początku spotkania. Pierwsza sytuacja dla Arsenalu po przejęciu tej piłki błędnie zagrywanej przez graczy Evertonu. No i Pickford niepocieszony, bo stracił bramkę między dwóch obrońców. Idealnie piłka posłana i wykończenie też bardzo poprawne. Widzimy tutaj zewnętrzną częścią stopy uderza piłkę, która wpada do bramki.
Ale teraz od razu piłka do Ozila. Ozil, będzie gol? Nie, bo jest spalony. Szkoda. Mogliśmy w odstępie tych paru chwil podwyższyć na 2-0, ale był spalony o tą stopę i głowę i o wszystko. Teraz odpowiedź Evertonu. No nikt tutaj do środka nie podąża. Jest bardzo dobra interwencja Leno. Ale teraz ładny przerzut, uderzenie od razu z pierwszej piłki. Mogło to zaskoczyć rywala, gdyby leciało bramkę Żiwkowicz. Już nie mamy pokazane, jak tutaj ominął rywala z piłką, ale to uderzenie niecelne. Uderzenie i piłka tak długo leciała, że sądziłem, że wpadnie do bramki. Alexander Arnold podaje do Ozila, ten zgubił krycie wszystkich go kryjących rywali. Dośrodkowanie do Aubameyanga i mamy 2-0. Pickford załamany, no bo mógł tutaj się chyba lepiej zachować w tej sytuacji, po której wpuścił drugiego gola w tym spotkaniu. Aubameyang jest na fali. Bardzo ładne dośrodkowanie. To chyba był właśnie Ozil, nie? Tak jest, dziesiątka nasza. Myślałem tutaj, że jeszcze obrońca coś wybije, ale piłka była idealnie podana na tacy, na głowę Aubameyanga. Żiwkowicz, jak przeszedł tutaj rywala, no jest na fali. Znów tutaj trochę kiwa, bardzo ładnie. Rozgrywają sobie po obwodzie tutaj praktycznie pola karnego Mkhitaryan. Ozil, Ozil będzie uderzał, Ozil! Pickford. Do przerwy spokojnie prowadzimy grę 2-0, ale z racji tego, że będziemy grali z Liverpoolem, więc chcemy mieć bardziej tutaj zespół ogarnięty na kolejne spotkanie, więc możemy, a raczej musimy tutaj zrobić parę zmian. Mkhitaryan, on tutaj zejdzie, wejdzie Welbeck na swoją stronę. Kurczę, myślałem, że on może grać na prawej, ale dobra, nic mu się nie stanie. W razie czego jeszcze Pizzi chyba wejdzie, nie wiem jak się to dokładnie wymawia. Lacazette raczej nie pojawi się, już nie będziemy tutaj kombinowali i wracamy na drugą połowę. A i teraz Bernard, będzie sytuacja strzelecka, broni Leno. Ale teraz fajna piłka, przyspieszenie, teraz Aubameyang od razu do Torreiry, Torreira i Pickford wyczuł nasze zamiary. Rabiot, teraz będzie uderzenie i będzie gol. Nie, nie będzie gola. Elneny niecelnie. Miał swoją szansę, żeby zabłysnąć w tym spotkaniu. Dostał idealną piłkę, po której no musi paść bramka. Naprawdę dogodna sytuacja. Sokratis. Teraz może będzie w końcu Dogodna sytuacja, Pickford kolejny raz broni. Everton tutaj nastawił się zdecydowanie na obronę, chociaż oni przegrywają, a ja sobie tutaj na luzie gram. Welbeck. Welbeck ma swoją szansę, ojej, ale bramka od poprzeczki jeszcze. Już tutaj się za bardzo nie ma co cieszyć, bo naprawdę Everton słabo gra. Nie wiem, czy to jest w ogóle pokłosie tego, że ten patch, co był ostatnio, coś tutaj zmiany wprowadził, ale przy was tutaj zaraz nie będzie teraz cięć od tego momentu i zobaczycie, że ja gram cały czas na Ultimate, na tym najwyższym poziomie, jaki FIFA oferuje, a naprawdę Everton przeszedłem w tym momencie naprawdę bardzo gładko, bez wysiłku, a gdybyście widzieli wszystkie te akcje, które Everton miał, jak piłkę rozprowadzał, a raczej tylko wybijał, no to naprawdę coś jest nie tak. Spieprzyli chyba, mi się wydaje, tym ostatnim patchem tą grę. Tutaj 3-0, bardzo fajnie. Zobaczcie, 17 moich sytuacji, 3 tylko Evertonu, więcej posiadania piłki mam, to się zbytnio u mnie nie zdarzało, że tak miałem posiadania piłki. I czekajcie, gdzie to się patrzy, zawsze zapominam ustawienia. No i macie Ultimate, 6 minut, tak jak zwykle gram. Piłka, a widzicie, tylko tą gram, może zrobimy jakąś inną, jak tu już jesteśmy. Domyślna. No to jest ta na ligę angielską chyba. Może zróbmy tą na ligę angielską, by pasowało szybkość gry tego. Zobaczcie, inne ustawienia. No tutaj też nic, wszystko jest domyślnie na 50. Nic nie mam pozmieniane, także coś teraz się zmieniło, bo czasami są trudniejsze mecze. Widzimy, też przegrywam, ale po tym spotkaniu coś jest nie tak. Dobra, no to za chwilę mecz z Liverpoolem. Dobrze, i lecimy spotkanie z Liverpoolem. Tym razem może zmienimy stroje, niech oni grają na podstawowych. Skład wszyscy wypoczęci, więc nie mam tutaj podstaw, żeby cokolwiek zmieniać. Jestem. Dobra, jeszcze raz mnie ta FIFA tutaj wkurza. Muszę poprawić to ustawienie. Elneny niech sobie wejdzie, bo on fajnie grał nawet, nie powiem. Kościelny może zacznie na ławce. Arnold też niech sobie zagra w tym przypadku. Tutaj pasuje, wszyscy są na swoich pozycjach, więc zaczynamy spotkanie z Liverpoolem. Dobrze, więc jesteśmy na Emirates Stadium i tutaj nawet inne pokazanie, tak chyba oryginalnie jak jest w Premier League, to jest bardzo ciekawe.
Więc przejrzymy tutaj na szybko nasze ustawienie. Na Liverpoolu też wychodzimy najmocniejszym składem, bo tutaj nie ma co się oszczędzać i ta drużyna będzie walczyła właśnie z Liverpoolem, którego skład już za momencik. W bramce Alisson, tutaj mamy Gomeza, Lovrena, Van Dijk'a, Robertsona w obronie, na środku Keita, Henderson i Wijnaldum. Potem mamy Salaha, Mane i na szpicy Firmino, więc będzie naprawdę trudne spotkanie. Zaczynamy! Elneny, piłka do Ozila, ma trochę miejsca, Ozil będzie uderzał, ale tutaj siata wpada. No i 8. minuta, ponownie wychodzimy szybko na prowadzenie. Arsenal jest w gazie i strzelcem bramki Mesut Ozil. Naprawdę bramka się mogła podobać. Miał zostawione sporo miejsca w środkowej części pola, dokładnie przed polem karnym. No i ku radości kibiców, kanonierów wychodzimy na prowadzenie. Zobaczcie, tutaj nikt do niego nie nadążył na tyle, żeby mu przeszkodzić. 1-0. Od razu tutaj błąd znów przy wyprowadzeniu piłki. Mesut Ozil czy będzie miał szansę na drugą bramkę? Tutaj już ma asystę rywali i trochę spanikował, nie wiedział co zrobić. Oddaje do Żywkowicza, ten do kolejnego ze środkowych pomocników Elneny'ego, który no pokusił się o uderzenie, no ale słabsze już. Aj, nie ma spalonego. Salah, no tutaj kładę mu się pod nogi. I Leno dobrze broni, bo tutaj niepotrzebnie za szybko schodziłem do ślizgów. Przejechałem się tylko, jak nasi na narodowym się ślizgali. Teraz kontra, Salah jest przed moją linią obrony, jest już w polu karnym. No znów tutaj się dałem trochę delikatnie przejść, a i broni Leno. Lovren, no weźcie mu, wyjdźcie do niego albo coś. Bardzo groźne uderzenie środkowego obrońcy Liverpoolu. Leno naprawdę rozgrzewa się coraz bardziej, coraz lepiej broni. I znów wybronił groźną sytuację. Od razu wypuścimy Aubameyanga, on jest bardzo szybki, ale tutaj już sobie pogra ze Żywkowiciem. Jest kontra Arsenalu, idealnie piłka krąży, Mkhitaryan uderzy to i Alisson broni. Naprawdę świetna kontra w wykonaniu drużyny Arsenalu. Zabrakło tylko wykończenia i też skuteczna interwencja Alissona przeszkodziła. A i przejdzie. Dobrze, jesteśmy cały czas przy piłce. Rabiot do Żywkowicza. Żywkowicz. Mocna piłka, gdyby to dotarło.
Nie ma faulu. Jest uderzenie Leno znów, ale będzie dobitka. Spóźniony mój obrońca. Tak łapie się za głowę. On zawinił w tej bramce, bo zapomniał naprawdę jak 25-letni maluch albo coś innego. I gdzie on biegnie tutaj, przedłuża ten zawodnik uderzenie. Naprawdę tutaj spóźniony chyba był to Alexander Arnold w tym wypadku. No on tu zawinił, bo mógł spokojnie tą piłkę wybić. Znów krótkie rozegranie, ale dałem się objechać. Firmino. Firmino, no nie padaj tutaj Leno, no i kolejny rzut rożny. Lacazette. Uderzenie, rzut rożny chyba będzie ostatnia szansa w tym spotkaniu. Czy coś tutaj zdziałamy? Zivković, dośrodkowanie, ale już widzę słabe. No i sędzia pewnie zaraz będzie gwizdał. Jeszcze raz piłka, nie. Koniec tego spotkania. Remis z Liverpoolem, niepocieszony jestem z tego rezultatu. Zaczęliśmy dobrze, zdobywając bramkę, potem Liverpool stopniowo dochodził do słowa, no i zremisowaliśmy z tą drużyną. Dobrze, to będzie wszystko w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Oceniajcie, komentujcie i do usłyszenia w kolejnym filmie. To był Ghost. Na razie. Cześć.